Java, JavaScript, C, C++, to wszystko wiemy, to wszystko znamy. Natomiast języków programowania jest o wiele więcej i cały czas ich przybywa. Wśród tych wszystkich znanych i mniej lub bardziej lubianych języków programowania znaleźć można prawdziwe perełki. Języki tak nietypowe, że programista zaczyna kwestionować wszystko. Twory tak dziwne, że niekiedy sprawiają wrażenie, że powstały wyłącznie dla żartu. Zresztą nierzadko tak właśnie było. W tym materiale zajmiemy się właśnie takimi językami, które trudno określić inaczej niż programistyczne dziwolągi. Mogłoby się wydawać, że takie nietypowe języki programowania to niszowe dziwactwa, ale nie. Tak naprawdę tworzenie takich eksperymentów ma długą tradycję i nawet ma swoją nazwę. Są to ezoteryczne języki programowania, skracane do esolang. Esolangi z natury są dość absurdalne. Po co więc się w to bawić? Po pierwsze, należy udzielić najlepszej odpowiedzi na tego typu durne pytania, bo można to robić. Po drugie, bo można w ten sposób poeksperymentować, posprawdzać sobie rzeczy, a nawet spróbować odkryć takie podejście do programowania, jakiego jeszcze nie stosował nikt dotąd.
What is my purpose?
You pass butter.
Co prawda trudno powiedzieć, aby któryś esolang na serio wpłynął na to, jak się programuje dziś lub kiedyś się programowało, ale cóż, no przynajmniej próbowano. Wszystko zaczęło się od języka Intercal, podobno pierwszego esolanga w historii. Powstał w 1972 roku z inicjatywy Dona Woodsa i Jamesa Lyona, dwóch studentów informatyki z Princeton, którzy mieli to do siebie, że lubili podejść do informatyki z humorkiem. A dokładniej wyśmiać wszystkie absurdy języków programowania wykorzystywanych na początku lat 70. w USA. Ciekawe również jest pochodzenie nazwy Intercal. Rozwinięcie skrótu to Compiler Language with No Pronounceable Acronym, czyli kompilowalny język, który nie ma możliwego do wymówienia akronimu. Czyli Intercal. Proste, nie? Intercal to esolang tak stary, że jego pierwsze implementacje powstawały na kartach perforowanych, co nie przeszkadza w tym, że ma dwie wersje rozwijane do dzisiaj. Jedną z nich jest C Intercal, którego utrzymaniem zajął się nie kto inny, lecz Eric Raymond, legenda open source. Chyba najciekawszym featurem tego języka jest to, że wymaga, by użyć w kodzie modyfikatora please wystarczająco wiele razy. W przeciwnym razie program jest zbyt nieuprzejmy i się nie skompiluje. Na uwagę wśród esolangów zasługuje także język Whitespace. Został on po raz pierwszy zaprezentowany przez Edwina Brady'ego i Chrisa Morrisa w 2003 roku, a dokładniej 1 kwietnia 2003 roku. I to też sporo mówi na temat charakteru całego przedsięwzięcia. Whitespace w zasadzie nie różni się bardzo od innych języków tego typu, oprócz tego, że zamiast znaków wykorzystuje to, co między nimi. Spacje i tabulatory, znaki przeniesienia linii, czyli tak zwane białe znaki. Stąd właśnie nazwa. Gdy większość języków programowania ignoruje lub nie przywiązuje wagi do białych znaków, to w Whitespace bazuje na nich calutka składnia. Każda litera, cyfra, znaki specjalne, wszystko to jest ignorowane. Choć możliwości Whitespace są dość ograniczone, no to pozwala on na stworzenie programu poligloty. Oznacza to, że w jednym pliku można umieścić zarówno kod zwykłego języka programowania, jak i kod Whitespace.
I odpalić obydwa programy. Kolejny na naszej liście jest język o nazwie Entropy. Nie jest to może zbyt popularny wybór na tego typu listach, ale bardzo spodobała mi się jego idea. A idea polega na tym, że każda wartość po odczytaniu nieznacznie się zmienia. Z czasem więc program staje się coraz mniej dokładny i pojawiają się w nim coraz bardziej losowe wartości. Stąd zresztą jego nazwa. Tajemnicą jest tu to, że każdy typ w tym języku pod spodem jest liczbą lub liczbami zmiennoprzecinkowymi, których wartość nieznacznie się zmienia. Sam program natomiast pozostaje taki sam, więc działa tak jak trzeba, po prostu zwraca coraz większe bzdury. Język został stworzony, by zwrócić uwagę na to, że programując używamy dość sztywnych ram myślowych, po to, by komputer nas zrozumiał. Alternatywą jest poddanie się entropii. Czas na język, który ewidentnie powstał dlatego, że mógł, a jego nazwa mówi więcej niż jakikolwiek opis. Brainfuck, bo o nim mowa, jest jednym z najpopularniejszych esolangów. Powstał w 1993 roku z inicjatywy Urbana Millera, który chciał tak zakombinować, aby zbudować możliwie jak najmniejszy język wykazujący kompletność Turinga. I udało się, choć jest haczyk. Miller nie zaprojektował Brainfucka po to, by faktycznie w nim programować. Była to prowokacja i zachęta wobec programistów, aby pisali prościej, byli minimalistami. Do programowania w Brainfuck wykorzystuje się jedynie 8 jednoznakowych instrukcji. Znaki mniejszości, większości, plus, minus, kropkę, przecinek i nawiasy kwadratowe. Mimo to można pisać w nim programy, chociaż większość programistów zgadza się, że jest to ekstremalnie trudne. Ale prowokacja się udała. Brainfuck do dziś jest wymieniany na listach esolangów. A być może też zachęciło to kiedyś kogoś do pisania prościej. Jakbyście byli ciekawi, tak wygląda Hello World w Brainfucku. Jeżeli uważasz, że pisanie programów z użyciem 8 instrukcji jest trudne, to potrzymaj piwo Andre Cookowi, twórcy języka Malbolge. I nie przesadzamy, bo on sam się już poddał i twierdzi, że nawet nie potrafi pisać w Malbolge. Niech o złożoności tego tworu świadczy pochodzenie nazwy. Malbolge to nazwa ósmego kręgu piekielnego w boskiej komedii Dantego. Nazwa jest chyba zasłużona, bo Hello World w Malbolge wygląda właśnie tak. Ale prawdziwa jazda bez trzymanki zaczyna się wtedy, kiedy trzeba korzystać z trójkowego systemu liczbowego, a instrukcje powstają dopiero po tym, aż na kodzie źródłowym zostaną przeprowadzone iście piekielne operacje z wykorzystaniem ASCII. Niekiedy ma to więcej wspólnego z kryptografią niż z programowaniem. Polska Wikipedia dopuszcza możliwość, że ten esolang jest najprawdopodobniej najtrudniejszym językiem programowania, jaki powstał. Dlatego programy w tym języku powstają raczej przy pomocy generatorów kodu. Na koniec zostawmy coś przyjemniejszego, a mianowicie język Chef. Tutaj także nazwa jest znacząca i wzięła się od szefa kuchni. W tym przypadku kod wygląda jak przepis na potrawę. Dosłownie, programy składają się tam z nazwy potrawy, opcjonalnych komentarzy, listy składników, które są deklaracjami zmiennych, które będą wykorzystywane, czasu gotowania i temperatury piekarnika. No dobra, no to się akurat dodaje tylko po to, żeby to bardziej wyglądało jak przepis. Są też metody i to tutaj jest program z sekwencjami instrukcji. Co prawda większość kodów Chef to sztuka dla sztuki, ale wygląda to przepysznie.
Trzeba przyznać, że języki ezoteryczne to fascynująca, choć nieco zwariowana działka. Doczekała się ogromnych społeczności piszących programy w nawet najbardziej kuriozalnych językach. Często dla własnej zabawy. Powstał nawet cały portal wiki koncentrujący się tylko na temacie ezolangów, który jest zresztą bardzo aktywny. A wy jak tam, mieliście jakieś doświadczenia z ezolangami? Koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. Ja jestem Adam i zapraszam Was bardzo serdecznie na Bulldogjob.pl, gdzie znajdziecie nowe oferty pracy z IT. Z tego co wiem, będą dotyczyć raczej normalnych technologii. Dodatkowo po prawej stronie znajdziecie inne materiały z naszego kanału. Do zobaczenia następnym razem.